Konfederacja, wolność i niepodległość.
Jest już ze mną człowiek, którego, no cóż, nie trzeba przedstawiać. Fundacja Kobiór, przede wszystkim Fundacja Nowe Spektrum, Grzegorz Płaczek i człowiek, którego nie trzeba przedstawiać, więc nawet jak próbuję to zrobić, to mi nie wychodzi, więc witam bardzo serdecznie, panie Grzegorzu.
Fundacja Nowe Spektrum. Witam, witaj Polko, witaj Polaku.
Panie Grzegorzu, są z nami dzieci. Pan często mówi o dzieciach w swoich wystąpieniach, że, że robimy to wszystko dla przyszłych pokoleń. Czy to jest główna odpowiedź na pytanie, dlaczego zdecydował się pan zaangażować w politykę?
Jest taki moment w życiu mężczyzny, że czuje się spełniony zawodowo, że czuje się spełniony życiowo, że czuje się spełniony rodzinnie, że e, wydaje mu się, że już to drzewo nie wystarcza, które mógłby zasadzić we własnym ogródku e, i postanawia powalczyć o coś więcej, a tym, tym czymś więcej to jest nasza Polska. E, I e, ta cała historia mojego ostatniego e, działania mnie troszkę zaskakuje. I ta decyzja również mnie osobiście zaskakuje, tak samo jak zaskakuje pewnie najbliższe mi osoby. Natomiast widząc energię, widząc was dzisiaj, widząc to, co się dzieje, widząc tą chęć zmiany, a myślę, że, że nie popełniłem błędu i podjąłem właściwą decyzję.
Drodzy Państwo, uśmiech sam wchodzi tak naprawdę na twarz po tym, co mówi tutaj pan Grzegorz. Prawda jest taka, że mam ogromną nadzieję, że jest to przyszły poseł kolejnej kadencji Konfederacji oraz że na tej sali jest wielu kolejnych posłów Konfederacji, bo przypomnijmy, że pan Grzegorz Płaczek spektakularnie zwyciężył właśnie w Katowicach w prawyborach. I tutaj pojawia się pytanie, panie Grzegorzu, co przede wszystkim dzisiaj, podczas tej konwencji Konfederacji, o której już mówiłam, że jest takim wielkim otwarciem czegoś nowego, bo etapu, który już niedługo, lada moment, wybory i kampania rozpoczęta. Co chce pan przede wszystkim przekazać Polakom?
Pani Karolino, po pierwsze, to nie mój sukces, tylko to sukces Polaków, bo to ja sam na siebie aż tylu głosów oddać nie mogłem, więc to, że jestem dzisiaj tutaj chociażby z panią, za co bardzo dziękuję, jest efektem tego, że ludziom się po prostu chciało i że zauważyli, a w mojej osobie jakąś, no właśnie, nową nadzieję. Ja przypomnę, że startuję jako niezależny kandydat z listy Konfederacji, więc wierzę głęboko, że moja obecność dzisiaj tutaj, jak i najbliższe miesiące przyniosą potwierdzenie i dadzą nadzieję osobom, że nie trzeba mieć legitymacji partyjnej, żeby móc zostać zauważonym przez posłów, przez osoby, które być może, mam nadzieję, czego im życzę, będą rządzić naszą, naszą ojczyzną, naszym krajem. I to, co mogę mówić do, do Polaków i to, jak, jaki przekaz mogę dzisiaj um, przygotować, to z jednej strony merytoryczny, czyli nie bójcie się, są tacy, którzy wiedzą, czym jest normalność i czym jest zdrowa, uczciwa i kochana Polska, ale również ten mój mniej romantyczny, mniej trochę romantyczny, czyli ten życiowy. Ja zawsze zachęcam do tego, że niezależnie od tego, czy się ktoś z kimś kłóci, czy nie, czy ma inny pogląd, czy nie, to najważniejsze jest to, żebyśmy się przytulali i kochali wzajemnie.
Panie Grzegorzu, ostatnie króciutkie pytanie. Jakie szanse Konfederacji w tych wyborach?
Chciałbym, żeby były one jak największe, dlatego że moim celem yy, i myślę, że celem również środowiska związanego z Konfederacją, i mówimy tutaj nie tylko o tych ludziach, którzy są już w Konfederacji, ale również o tych, którzy są wokół Konfederacji, jeszcze, jeszcze do końca nie wiedzą, czy chcą do tej Konfederacji przystąpić. Więc myślę, że moim marzeniem, moim marzeniem byłoby wprowadzenie do Sejmu jak największej liczby posłów, którzy nie boją się myśleć logicznie.
Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był Grzegorz Płaczek. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. A ja, szanowni Państwo, bardzo dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję.
Raz jeszcze pragnę podzielić się z Państwem tym, co się dzieje tutaj na tej sali. Masa działaczy z całej Polski, a przede wszystkim ludzie, którym chce się chcieć, czyli to, o czym mówił e, nasz kandydat na posła z Katowic, pan Grzegorz Płaczek.
Konfederacja, wolność i niepodległość.